Siemano, to abes, witam was dzisiaj w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj przetestujemy sobie nowość tego roku, nowość końcówki tego roku, nowość dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, czyli dum bum silver. Tak to się prezentuje. Takie dość duże, spore opakowanie. Od razu kojarzy się z gromami dwójkami i nie tylko w sumie z dwójkami, ale no to skojarzenie nie jest jakoś bardzo złe, bo później coraz więcej podobieństw do tej petardy będzie zauważalne. Także tak to wygląda. Na samym początku zapraszam Was jeszcze do sklepu Fajerwerki Shop. Zapraszam Was również do linków w opisie, tam znajdziecie mojego Instagrama oraz mojego TikToka, więc serdecznie, serdecznie jeszcze raz zapraszam. Także zaczynamy omawiać nasze petardki. C oczywiście posiadają N E C to dziewięć przecinek siedemdziesiąt dwa grama. W opakowaniu takim znajdziemy trzydzieści sześć sztuk, więc na sztukę przypada, przynajmniej tak mi kalkulator powiedział, zero przecinek dwadzieścia siedem grama, więc można powiedzieć, że w przybliżeniu zero przecinek trzy niech będzie. Kategoria tego produktu to kategoria trzecia, o dziwo, mimo tak niskiej gramatury w sumie. Numer serii to nieważne, wyprodukowano dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, proszę bardzo. Tutaj więcej jakichś ważnych informacji nie znajdziemy. Może znajdę jeszcze gdzie, gdzie to zostało wyprodukowane. Choć podejrzewam, że to jest produkcja po prostu chińska i nie ma tu żadnych, za-, żadnych zaskoczeń. E, tak, wyprodukowano w Chinach, jak najbardziej. Także nie jest to nowe, nowy wypust petard, które wszystkie są teraz z, z Europy. E, w opakowaniu znajdziemy taki oto woreczek, kolejne podobieństwo do gromów, z takimi oto petardami. Pokażę je wam. Mała petardka, mała czarna petarda silver dum bum. Zatyczki plastikowe z każdej strony. Lącik wydaje się dość, dość krótki niestety, ale sobie zobaczymy, zobaczymy. E, oczywiście tak gadam o tych gromach, gadam o nich dlatego, że wziąłem tutaj także na porównanie. Patrzcie, tu jest gromik dwójeczka, tu jest nasz dum bum. Wielkościowo to samo, zatyczki to samo, no jedynie lont jest dłuższy i z tego co pamiętam gromy chyba mają trochę większą gramaturę, ale no wygląda to praktycznie jeden do jeden, oprócz tego loga, więc no przetestujemy sobie. Lecimy na początku z gromikiem, tak na rozgrzeweczkę, później będziemy strzelać z samych dumbumów. Także to jest gromik. Lont długi.
Tak uderza gromik. Myślę, że każdy, każdy zna. Jeśli nie widzieliście ich testu, no to na kanale też jest. Teraz lecimy z Dumbumem. Zobaczymy, jak ten ląd, bo wydaje się bardzo krótki. Kod produktu P siedem A czternaście, bo o tym nie powiedziałem. Ale pali się dość wolno. Zobaczymy, zobaczymy. Co jak co? Myślę, że są lepsze. Hukowo wypadł lepiej. A odległość była raczej ta sama. Ląd się dobrze pali, mimo że wygląda króciutko, to, to raczej ma dość duży czas. Bo sami widzicie, jak zdejmiemy tu zatyczkę, to widać, że ten ląd jeszcze, jeszcze długi jest. No co? E, mi tam się podoba na razie. E, takie petardki do zabawy w sumie. E, zakupić je możecie za te trzydzieści sześć sztuk za około dwadzieścia złotych. Myślę, że po sezonie nawet z jakimiś kodami to wyjdzie koło osiemnastu, więc tu nie ma źle. Gromy, gromy kosztują około trzynastu czternastu złotych, więc to jest różnica tak jakieś czterech pięciu złotych. Czy warto dołożyć? Myślę, że jeśli dołożycie, to nic się nie stanie, bo są nieco mocniejsze. Ilość sztuk jest ta sama, więc no myślę, że podobnie jak gromy, są bardzo dobrą opcją do zabawy. Nie są wybitne, jeśli szukacie mocnych petard, to na pewno to nie są, to nie są one, ale jednocześnie do zabawy, za te pieniądze, za tyle sztuk, myślę, że nie są złe. Strzelają dość fajne. Zobaczymy te dziurki po nich. Tutaj dziurka numer jeden, numer dwa, numer trzy w śniegu. Także no, dziurki takie, takie okej, no nic wybitnego, raczej sami, sami dobrze wiecie. No i co, zrobię wam cięcie, bo jedzie pociąg, nie będę was katował. Rzucimy sobie jeszcze jednego dumbumika na luzie yy, i jednego pod garnek, także no. Yy, co do oceny, myślę, że mimo wszystko będzie yy, niższa od oceny gromów, yy, przez tą różnicę ceny. Tak jak powiedziałem, jeśli dołożycie te kilka złotych, nic się nie stanie, bo to naprawdę będą fajne petardki do zabawy, ale jednocześnie możecie zaoszczędzić trochę i mieć nieco, naprawdę nieco słabsze gromy. Yy, także wiadomo, yy, różnica cenowa yy, swoje robi i minimalna ocena w ocenie na pewno będzie, yy, przez to, że Dumbumy są droższe, ale wiadomo, płaci się też za logo. No i co jak co, myślę, że na nagraniu mam nadzieję, że też było słychać, że mimo wszystko są y, trochę mocniejsze, więc, więc można dołożyć te kilka złotych i nie będziecie żałować raczej.
Bo wciąż będziecie mieli chyba naprawdę fajne petardki do zabawy. Także lecimy z garnkiem teraz. Nasz garnek ledwo się już trzyma, ale się trzyma o dziwo, więc bardzo dobrze. Poszukamy miejsca bez drzew w miarę. Niech będzie tutaj. Jest nasz dumbumik, jest garnek. I przybijamy. Zobaczymy. Oj, na garnku słabiutko. No to co? Wypada podsumować nasze petardy. Ode mnie sześć z plusem, albo siedem. sześć plus siedem, coś takiego. Gromom z tego co pamiętam dałem chyba osiem, osiem plus, także myślę, że ten y, jeden stopień, powiedzmy jeden i pół stopnia niżej od gromów, to i jest dobrą oceną mimo wszystko i zasłużoną, dlatego że po prostu jest ta różnica w cenie. Jeśli chodzi o moc petard, dość fajne, jak na małe petardki walą dobrze. Yy, wykonanie no, chińskie typowe, nic, nic wybitnego. Yy, a jeśli chodzi o, o ilość sztuk, no to myślę, że naprawdę bardzo fajnie. Odpaliłbym wam jeszcze jedną na luźnie, na luzie, ale palnik coś nie domaga. Także odpalimy sobie drugim. Kto by się spodziewał, że mam dwa. Także to były Dum Bum Silver. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Jeśli tak, to wiecie co zostawić. Z chęcią poczytam wasze komentarze. Napiszcie tam swoją ocenę na temat tych petard. Moją ocenę już znacie, także ja chcę poznać waszą. Jeszcze raz zapraszam was do sklepu Fajerwerki Shop. Tam dostaniecie między innymi te petardy i wiele, wiele innych rzeczy. No i zapraszam was również na mojego Instagrama oraz TikToka. I no co, to by było wszystko. Zapraszam do zostania na kanale, bo naprawdę wiele, wiele się dzieje w grudniu. Także i nie tylko w sumie w grudniu, bo po grudniu, w styczniu może nieco zwolnimy, ale i tak będzie codziennie nowy materiał, więc codziennie będziecie mieli wybuchowy film. Więc myślę, że warto zasubskrybować i zostać nie tylko w sezonie. Trzymajcie się. Cześć.